Kiedy studiowałam na polonistyce, powstała wtedy specjalizacja z filmoznawstwa. Jej szefem był profesor Bolesław Lewicki, który był także profesorem szkoły filmowej, a zatem myśmy to mogli bardzo dobrze wykorzystać. Mianowicie na uczelni wtedy nie było przecież żadnej sali projekcyjnej, nie było możliwości oglądania filmów, nie mówiąc o tym, że nie istniało coś takiego jak VHS-y czy jeszcze późniejsze urządzenia. A zatem profesor załatwił dla nas zajęcia w szkole filmowej. I oprócz tego, że mieliśmy tutaj zajęcia z historii filmu, że oglądaliśmy tutaj filmy, także dołożono nam taki przedmiot, który być może nigdy na filmoznawstwie potem nie istniał, mianowicie zajęcia z montażu. No, a jednocześnie przecież pracowali tutaj wspaniali profesorowie wtedy. Przecież i profesor Jerzy Toeplitz, i profesor Aleksander Jackiewicz, i wszyscy inni. A zatem i to zostało wykorzystane w bardzo ciekawy sposób, mianowicie z nimi mieliśmy także okazję rozmawiać, spotkać się, wysłuchać ich wykładów. Więc to, co być może było niekorzystne dla uczelni, że nie miała kina jeszcze, to z kolei dla nas okazało się bardzo korzystne, bo mieliśmy okazję studiować tutaj, tutaj mieć zajęcia w szkole i poznawać ludzi, oglądać etiudy.
Studia na polonistyce podjęłam w latach 60. i na trzecim roku polonistyki była taka możliwość, że można było kontynuować w Zakładzie Wiedzy o Filmie przy Katedrze Teorii i Literatury. Szefem Zakładu Wiedzy o Filmie był profesor Lewicki, który zajmował się lingwistyką filmu, budową postaci, budową języka filmowego, typologią. Studiowaliśmy zatem systemy znaków, różne pozajęzykowe kinowe wypowiedzi, żeby to kino, które nie miało tak dużo lat, po prostu od strony języka zgłębiać. Pracę magisterską pisałam o nazwach słownych i obrazowych w filmie i był to raczej zarys wiedzy, bo niczego nowego nie wymyśliłam na ten temat. Był to zarys dostępnej wiedzy literatury na ten temat, a więc pracę Rolanda Bartha, Mircei Eliadego czy Umberto Eco.
Pamiętam na przykład Erwina Panofskiego i bardzo zabawny szkic, który utkwił mi do dzisiaj w pamięci, ideowe poprzedniki chłodnicy Rolls-Royce'a. A więc <laughs> zainteresowania były bardzo duże.
Profesor Bolesław Lewicki był on bardzo zaangażowany w ruch kin studyjnych. I tutaj byłem w 1967 roku na ogólnopolskim seminarium kin studyjnych, na którym profesor Bolesław Lewicki brylował za stołem prezydialnym, imponując wszystkim ogromną wiedzą, ogromnym oczytaniem. Może trochę żal, że nie wydał więcej książek, bo był to człowiek naprawdę o ogromnej wiedzy.